42 minuty po godzinie 11 to jest sobotni raport na antenie Superstacji. Prezydent Bronisław Komorowski podpisał kontrowersyjną ustawę. W sprawie tej ustawy pytamy Państwa, co sądzicie na ten temat? Czy w Polsce powinien być łatwiejszy dostęp do broni? 71 303. Pod ten numer należy wysyłać SMS-y o treści tak lub nie. Teraz zgodnie z nowym prawem pozwolenie na posiadanie broni policja będzie musiała wydać każdemu, kto przedstawi ważną przyczynę. Pistoletu nie będą mogły posiadać jednak osoby karane, a nawet te skazane za jazdę po pijanemu. Pozwolenie wydawane automatycznie będzie w przypadku odziedziczenia broni palnej lub wygranie jej jako nagrody w konkursie. To zbliża nas do Stanów Zjednoczonych, gdzie prawie w każdym domu znajduje się broń palna. Można swoimi wrażeniami podzielić się również mailowo redakcja@superstacja.tv. Pod tym adresem czekamy na komentarze właśnie od widzów w sprawie posiadania broni i łatwiejszego do niego dostępu. W studiu goście pan Roman Rewald i pan nadkomisarz Dariusz Loranty. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
To zacznijmy może od tego, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych. Tam co jakiś czas docierają do nas informacje, że jakaś jatka w szkole, że młody nastolatek wchodzi z pistoletem do szkoły i strzela do niewinnych osób. Pamiętamy również o kongresmence Gabrielle Giffords, która została postrzelona na jednym z wieców. W Stanach Zjednoczonych broń może posiadać prawie każdy.
Tak, jest to zapewnione konstytucyjnie, drugą poprawką do konstytucji, która przewiduje, że państwo, stan nie może zabronić posiadania broni przez obywateli. Jest to taka kulturowa sprawa dla Ameryki, ponieważ pistolet, gun, czyli ten taki, ogólnie mówiąc, broń palna była zawsze częścią kultury amerykańskiej i częścią rozwoju Ameryki i jej demokracji, tak jak to dzisiaj wygląda.
W naszej kulturze nie była nieodłącznym atrybutem, więc rodzi się pytanie, czy my jako Polacy jesteśmy gotowi do tego, żeby mieć tak łatwy dostęp do broni jak w Stanach Zjednoczonych. No teraz jeszcze tak nie będzie, ale będzie łatwiej.
A czy gotowi byliśmy do demokracji w 1989 roku, jeżeli byliśmy po 143 latach zaboru? W Stanach Zjednoczonych, owszem, jest dosyć powszechny dostęp do broni.
Tylko że demokracją nie można nikogo zabić.
Można. Przeciwników.
Nie dosłownie.
Niedosłownie. Natomiast w Stanach Zjednoczonych Dystrykt Columbia, czyli ten federalny, jest absolutny zakaz posiadania broni palnej. Jest to absolutnie jedno z najwyższych miejsc przestępczości z użyciem broni palnej. Ja powtórzę, żeby było dobrze słyszalne. Dystrykt Columbia, zakaz posiadania krótkiej broni palnej. Jedno z miejsc o największej przestępczości z użyciem broni palnej na świecie.
Murder City, tak jest.
Panowie, czy ta ustawa, którą podpisał prezydent Bronisław Komorowski, sprawi, że Polacy masowo zaczną kupować broń?
Według mnie absolutnie nie, dlatego że ta ustawa, i to jest takie błąd mediów, uważam, drobne przekłamanie. Ta ustawa nie zwiększa, absolutnie nie zwiększa dostępności do broni. Ta ustawa w sposób bardzo wyraźny ogranicza dostęp do ludzi, kategoryzując ci, którzy mają uprawnienia. Wskazuje określony stopień uzyskiwania tej broni. Do tej pory była tylko i wyłącznie uznawalność, czyli witaj korupcjo. Ja w żaden sposób nie mogłem, ja gdybym występował, nie jako funkcjonariusz, jestem posiadaczem nomen omen broni prywatnej, ale uzyskałem ją jako funkcjonariusz policji, teraz jako emeryt, gdybym występował, byłbym poddany nieskategoryzowanym kryterium oceny. W żaden sposób czyjeś widzimisię, co uważam jest niedopuszczalne, bo to jest przyczyna różnych patologii.
To jest daleko od Stanów Zjednoczonych, gdzie licencji się nie udziela na posiadanie broni, tylko są pewne zakazy posiadania broni i pewne wymogi raportowania, natomiast to jest odwrócona. Nie potrzeba nikogo pytać o zgodę, czy ma się broń, czy nie.
Teraz w Polsce będzie tak, że każdy, kto będzie chciał posiadać pistolet, będzie musiał wystąpić do policji i złożyć taki wniosek, w którym powinien uzasadnić, dlaczego ta broń jest mu niezbędna. No to jak mówić o tym, że nie będzie łatwiej?
Po prostu nie będzie łatwiej, bo do tej pory nie było takich silnych ograniczeń. W tej chwili za wypadek komunikacyjny przy użyciu, w którym sprawca był pod wpływem środka, po użyciu narkotyków na przykład, do tej pory nie było to przeszkodą. Było przeszkodą czyjeś widzimisię. W tej chwili mamy czarno na białym. Ba, dokonując proszę
Że skazani nie mogą dostać broni.
pana, przestępstwo skarbowe, czyli takie, które nie wywołuje żadnych etycznych emocji wśród 90% populacji w cywilizowanym świecie, najmniejszych. Też będzie miał zakaz posiadania tej broni. Kto dokonuje przestępstw finansowych? Ci, którzy mają pieniądze. A jednak tych ludzi, którzy często, no bo to jest tak wątpliwe moralnie, nie oceniamy tak bardzo jak zwykłe przestępstwo pospolite kogoś negatywnie za przestępstwo skarbowe. Ta osoba będzie miała ograniczone. To po prostu narzuca pewien rygor organowi wydającemu pozwolenia.
A może powinno być jak w Stanach Zjednoczonych?
Absolutnie. Tak jest moje zdanie. A w Stanach Zjednoczonych jest to kwestia podejścia konstytucyjnego. I oczywiście wszelkie próby ograniczenia posiadania broni to jest bardzo podobne, bo też przestępca nie może jej posiadać, tylko tego nikt nie sprawdza.
Tak.
To się dzieje na zasadzie tej, że nie wolno. Jeżeli ktoś to dokona wbrew przepisom, no to popełnia przestępstwo i za to jest karany. Natomiast postępowanie jest następcze, nie przedwczesne. Znaczy, ja mogę kupić sobie broń, jeżeli zrobię z naruszeniem prawa, to ponoszę odpowiedzialność.
Czyli w
Nikt tego nie sprawdza z góry. Tutaj sprawdza się z góry, czy ktoś może, czy nie mieć broni.
Stanach Zjednoczonych jest tak, że idziemy do sklepu z bronią i kupujemy taką, jaką nam się podoba, tak?
Tam są, w każdym stanie są różnego rodzaju ograniczenia i są ograniczenia federalne, że trzeba złożyć wniosek, wypełnić pewien formularz. W tej chwili na podstawie tak zwanego Brady Law sprzedawca licencjonowany musi uzyskać raport, że ta osoba nie jest notowana w FBI, który, no, jako osoba, której nie może sprzedać broni. Kiedyś to trwało 3 dni, teraz to można zrobić od razu na miejscu, ale czasami to trwa dłużej. Są pewne inne ograniczenia, no i są miejsca, gdzie nie można z bronią wejść. Natomiast, wie pan, mówienie o tym, że zabijani są ludzie bronią w Stanach, nie jest żadnym argumentem przeciwko czy za bronią, ponieważ tej broni jest i tak pełno, więc wprowadzenie zakazu lub następczego sprawdzania, czy ktoś ma broń, czy nie, mijałoby się z celem w Ameryce i pewnie się mija z celem w Europie. To jest kwestia kultury, podejścia do demokracji, podejścia do wolności.
U nas mamy tradycję noszenia szabli.
O, na przykład.
I co?
Broń biała.
Broń biała.
Też grozi.
Szalenie niebezpieczna. I co? I nic. Więc ta broń, to posiadanie tej broni jest szeregiem mitów nałożonych, takiego dziwnego dla mnie niezrozumiałego jazgotu. Ja szczerze mówiąc spodziewałem się w panu tutaj spotkać zacnego przeciwnika w kwestii dostępności do posiadania broni, co się mile oczarowałem.
Ja jestem wyjątkiem jestem wśród moich znajomych.
<laughs> Jesteśmy absolutnie w mniejszości, chciałem panu powiedzieć, bo na przykład przykład Stanów Zjednoczonych, chociaż za chwilę chciałem poruszyć polski przykład.
Zgadzam się.
Na przełomie lat 90. i 2000 roku w Stanach Zjednoczonych na Florydzie było masowe napady na turystów niemieckich, no bo to taki blady trochę, często rudy, wiadomo, i bogaty, zawsze coś ma przy sobie, jeszcze w te czeki nie do końca wierzy, gotówka przy sobie.
I bogaty.
I była seria napadów. I co zrobiono? Znaleziono dwie przesłanki. To, że oni są jakby przesłanki, dlaczego sprawcy wybierają jako ofiary, tu kłania się wiktymologia, to po pierwsze. Łatwo ich rozpoznać, po drugie nie miał czym się bronić. I następnie we Florydzie pozwolono posiadanie broni, bo tam chodzi jeszcze, broń możemy posiadać, ale nie wolno nam w niektórych stanach jej przewozić w stopniu przeładowanym i odbezpieczonym, czyli gotową do użycia. No i co wprowadzono? Powszechność przenoszenia tej broni w gotowości do użycia. No, co prawda nie wykluczyło to napadów jakby na Niemców, no bo oni byli zbyt widoczni, nie wiedzieli, im nic nie grozi. Natomiast generalnie zmniejszyła się liczba napadów na Amerykanów, bo on się może obronić.
Weźmy przykład wydarzenia w Tucson, Arizona, gdzie człowiek przyszedł z pistoletem, który mógł kupić legalnie lub nielegalnie, go miał, bo to jest dostępne.
Tak.
Są mrzonki, że bez zgody nie można kupić pistoletu, wszędzie można kupić, na całym świecie. I ma tych nabojów mnóstwo i w końcu co się stało? Rzucili się na niego ludzie z gołymi rękami, żeby go powstrzymać. Gdyby ktoś miał pistolet, to by go zastrzelił po pierwszym strzale i wiele osób zostało uratowanych przed tym napadem.
A gdyby mieli? I byłby spokój.
Tylko pojawia się pytanie, czy oby na pewno Polakom potrzebna jest w ogóle broń palna.
A czy Polacy nie mogą o tym zdecydować? Czy ktoś musi decydować za mnie, co mnie wolno? Za mnie bardzo dużo wolno. Ja przypominam Państwu, że w 1988 roku nastąpił upadek komunizmu w Polsce. Nie w 89. Ustawami niejakiego Wilczka w komunistycznym rządzie. I od tego czasu nam jakby coraz więcej narzuca się pewnych ograniczeń.
A pamiętacie Państwo zamach na panowie zamach na jednego z działaczy Prawa i Sprawiedliwości w Łodzi. Tam też była broń. No i gdyby było łatwiej, gdyby nie było żadnych ograniczeń z dostępem do broni, to może takich sytuacji byłoby więcej. Nie ma takiej obawy?
Przepraszam bardzo.
A może oni mieliby również broń, by nikt się nie odważył wejść z pistoletem do biura.
Czy ten mężczyzna miał legalną broń?
Nie.
No nie.
Chciałem panu powiedzieć, że w swojej pracy zawodowej przez 16 lat, to nie jest jakiś szmat czasu w Polsce, ale tylko w policji, znałem jeden przypadek dokonania przestępstwa z legalną bronią. Jeden. Natomiast znam setki, a może tysiące z udziałem broni lub jednostki broni, bo nie było jej użyte, gdzie zawsze była to broń nielegalna. Więc jaki ma to wpływ?
No, bo to nie no, ma wpływ, dlatego że przestępca zazwyczaj ma broń nielegalną.
Natomiast broniący się nie ma czym się bronić.
Ale gdyby był łatwiejszy dostęp, to wtedy tacy ludzie, którzy mają jakieś tam dziwne plany, mieliby zupełny dostęp i swobodny dostęp do takiej broni, tak?
Ale są badania, wie pan,
Idzie do sklepu, kupuje i
Nie, to jeszcze nie idzie z
to prawda. Są badania, które mówią o tym, że jeżeli ludzie są uzbrojeni, to reagują zupełnie inaczej na zaczepki, na potencjalne konflikty takie na ulicy stające się.
strzela.
Gdzie jeżeli ktoś ma broń, to jest gotowy bardziej odejść od konfliktu, niż go zaogniać, ponieważ zdaje sobie sprawę, jaką posiada siłę rażenia. I nie ma takiego namacalnego dowodu, że dostęp do broni palnej powoduje większą agresję, a wręcz odwrotnie.
Jest wzrost odpowiedzialności posiadacza broni. To nawet nie budzi wątpliwości. Poza tym system przyznawania broni, który uważam, że w Polsce ciągle jest patologiczny, powinien nobilitować obywatela. Ta osoba posiadająca broń jest zbadana psychiatrycznie, ja nie wierzę w badania psychologiczne, jest zbadana psychiatrycznie i jest normalna w rozumieniu większości, bo tu jeszcze definicja, kto to jest normalny, i nie jest karalna, czyli w jakim stopniu jest to osoba zaufania publicznego. To mnie nobilituje wśród mieszkańców mojego, powiedzmy, Osowa. Jestem porządny, posiadam broń.
A jak wygląda sytuacja z przechowywaniem tej broni? Ja ze swojego doświadczenia wiem, że no przynajmniej u mnie w domu, gdzie jest broń, jest szafa pancerna, dwa zamki, ta szafa musi być przymocowana do podłogi. Są też kontrole policji, która przychodzi i kontroluje właśnie to, jak to wygląda. A co w przypadku takiej broni krótkiej, którą każdy obywatel mógłby mieć i przechowywać w domu?
No ale to jakby pozwolenie posiadania broni nie zwalnia z obowiązku prawidłowego zdeponowania. Pan wymieniał warunki, ja uważam, że one są stosunkowo rygorystyczne. Ja akurat broni nie trzymam w domu, zdeponowałem z racji tego, że nie jestem potencjalną ofiarą, nie będę potencjalną ofiarą, nie muszę się bronić. No nie ma co u mnie z domu wynieść de facto. Laptopa i telewizor z superstacją, no to chyba za małe aktywa, żeby zorganizowana grupa z bronią się zamachnęła.
Pan to odda pewnie bez problemu, jakby było trzeba.
Tak. Tak. Więc nie mam jakby potrzeby, ale zasada dobrego deponowania. Poza tym musi być również prawny obowiązek szczególnej odpowiedzialności. Tak jak Funkcjonariusze każdej formacji mają szczególny obowiązek prawny i bardzo często w polskim wymiarze ponoszą odpowiedzialność, gdy się uchylą. Tak samo posiadacz broni ma szczególny obowiązek prawny.
Ja panu powiem, jak to w Stanach jest, bo ja nie mam broni sam, ale mój kolega jest takim wielkim entuzjastą broni, ma kilka różnego rodzaju sztuk.
Panowie,
On ma to w kasie pancernej i on pilnuje tego, bo on ma taką kulturę.
a no właśnie.
To jest kwestia kultury dbania o broń.
Panowie, zbliżamy się do końca, więc pytanie na koniec bardzo proste i prośba o odpowiedź, tak jak w naszej sondzie SMS-owej. Czy panowie jesteście za tym, żeby w Polsce był łatwiejszy dostęp do broni?
Ja jestem za.
Ja uważam, że to jest kwestia Federacji Polski z innymi krajami Unii Europejskiej prędzej czy później nastąpi, czy chcemy, czy nie. Jestem też za tym, żeby była łatwiejsza dostęp do broni.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. W naszym studiu byli z nami pan Roman Rewald i pan Dariusz Loranty. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Teraz krótka przerwa na antenie Superstacji, po której wracamy do sobotniego raportu.